Gdzieś wejść do nieba. Czy to jest niemożliwe?
Niemożliwe.
Nie. Yy, słuchajcie, kto do piekła idzie? Jak sądzicie, kto idzie do piekła? Przecież tam nie chcemy iść, ale kto jednak do tego piekła pójdzie?
Złodzieje.
Masz rację, złodziej, jak ktoś kradnie i się nie chce nawrócić, to idzie do piekła.
Źli ludzie. Rozwodnicy.
Rozwodnicy, no jak się tam dobrze sprawują i jednak robią wszystko, że do kościoła chodzą, to może być, mogą się zbawić.
Zabójcy.
Zabójcy.
Kaczyński.
No tego bym się nie spodziewał. To jak w internet idzie, to będziemy mieli tu ostro. Dobra, dzieci. Tego nie wiemy, wiecie? Nie możemy też wiedzieć, nie? Czy ktoś idzie do piekła. Kto o tym wie? Kto o tym decyduje, że ktoś idzie do piekła albo do nieba? Kto o tym decyduje?
Jezus.
Pan Jezus. Prawda? Dzisiaj żeśmy w refrenie, słuchajcie, w refrenie żeśmy dzisiaj